Cześć, witam was w odcinku, który... No sorry, że długo nie nagrywałem, po prostu mi się nagrywanie zepsuło i tak to jest. I zatrudnili mnie, nie wiem gdzie, w jakimś budynku wielkim, jak nie wiem, jakiejś pizzeria, dobra, wchodzimy. Aha, czyli to jest pizzeria taka dla dzieci. Okej, tu mamy elektrownię, tu mamy wszystkie animatroniki, ale dobra. Rozejrzyjmy się, co tu i jak. Tu mamy jakieś coś, nie będę tam wchodził. Tu mamy pizzę chyba. Chyba tak. A tu? A, to chyba budka ochroniarza. Zobaczmy, co jest w skrzynce. Klucz do elektrowni weźmy sobie. Książka z piórem i zadania. Dobra, zobaczmy. Musisz przetrwać 5 nocy. Pierwsza noc łatwa, 2 animatroniki. Druga noc normalna, 3 animatroniki. Trzecia noc trudna, 4 animatroniki. Czwarta noc hardcore, 5 animatroników. Noc piąta nieznane. Przetrwaj 5 nocy, a dostaniesz pieniądze. Menadżer. Aha, ale zobaczmy, jakie zadania. Zadania. Pierwsze zadanie. Idź wyłącz prąd w elektrowni. 2. Sprawdź animatroniki. 3. Przetrwaj do godziny 6 nad ranem. Okej. Dobra, czyli mam klucz do elektrowni. I chyba tu, no. I włączmy prąd. Wszędzie zgasł prąd. Czekaj, drugie zadanie. Sprawdź animatroniki. No, stoją normalnie. Jakiś czerwony, Boże. No i mam chyba iść do budki i przetrwać do godziny 6. No okej, chodźmy. No i tu chyba mamy jakieś wenty. No ja nie wiem. Tu mamy coś takiego. O. Ja może schowam sobie tu, żebym nie miał. Ja nie wiem, co ja mam tu robić. Czemu mam przetrwać do 6 nad ranem, ale ja nie wiem. Tam. Czy animatroniki zaczną się ruszać? O, ja. Ta, duchy. O Boże.
<clears throat> No ja nie wiem, co ja mam tu robić. Nie wiem. Takie nudna ta praca, ale chyba łatwa, nie? Ech. Co to jest? Co to jest? Zamykaj się! Jezu! Czym ty jesteś? Czym ty jesteś? Spadaj! Spadaj! Spadaj, czym ty jesteś? Kim? Jezu, co się tak drze? Ja pierdolę, ja się... Dobra, ja chcę się zwolnić z tej roboty. Czym ty jesteś? Jezu, nie, ja cię będę tylko otwierał, to przemuś. Boże, co to jest? Jezus. Co to ma być? Ja się chyba chowam pod stół. Nie no, ja nie mogę. Nie wiem, co ja mam robić, jak się tego pozbyć. Może to walnę. Ała! Moja ręka. Zamknę. Ała, jak boli. Ach. No tak, przecież to animatronik. Nie możesz się chować. Aha. Straszny animatronik, ale ma downa. Okej. Ale ja nie wiem, czekaj. Sobie? Bo tak. To nie ma? Nie. Ale ja nie wiem. Nie wiem. Co i jak? Jak ta robota ma być? Ja nie wiem, ja się boję. Cholera. Ja nie wiem, co ja mam zrobić. Co ja mam zrobić? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Czekaj, zadania, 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 zadania. Przetrwaj do godziny 6. Teraz się będziemy bawić. O nie! On tu idzie! Słyszę kroki! Jezus! Jezus! Spadaj! Spadaj, spadaj, spadaj! Jezu, on ma kij, on ma kij. Jezus. Czego ty chcesz? Czego ty chcesz? Jezus. Jezu, ratujcie mnie, bo ja zaraz... Jezus! Umrę. Nie hejtujcie mnie w komentarzach, że odcinku tak nie było, bo nie mogłem. No, nagrywanie mi się zepsuło i tyle. Wiem, mówiłem to na początku, ale tak chcę się bawić. Jezu. Idzie tu! Jezus. Jezus. Ja chcę.
O Boże, o Boże, o Boże, o Boże! Idź, stara siło nieczysta! Idź! Stąd! Już! Czego ty chcesz ode mnie? Czemu chcesz się ze mną bawić? Nie! Co? Ty jesteś fioletowy, czyli ty chcesz mnie zgwałcić? Pokiwaj głową, jeżeli chcesz mnie zgwałcić. A nie! Ale i tak ci nie wierzę. To, że to animatronik nie chce mnie zgwałcić, ale to i tak, że chce mnie zabić. Czy ty chcesz mojego ciała? Czy ty chcesz mnie niemal twego? Więc co i jak? Chodźmy. Słyszałem go! Słyszałem! Słyszałem kroki! Co? Nie! Nie! Zamknij! Jezus! Jezus, ja chcę... Ała! Ała, moja ręka! Ała! Zaraz. Ała. Czy już jest dzień? Dzień już jest? Chyba już... Czy no ja nie wiem. To już raczej już nie będzie. Jezus Maria. Czy on naprawdę jest dzień? Jest. O nie. 5 nocy, czyli jutro mnie czeka znowu. O nie. Zaraz, ale miały być dwa animatroniki. Tu jeden. Nie, dwa. Dwa chyba mi. Nie wiem. Ale jutro trzy animatroniki, Jezu. No, chociaż przetrwam od tych 5 nocy i tyle. No to mam nadzieję, że filmik wam się spodobał, niby króciutki i takie inne TP. Jutro będzie znowu. Tak. Żebyście nie czekali z 2 lata na to, kiedy nagram kolejny odcinek. Ale mam nadzieję, że się wam spodobał. Do usłyszenia. Na razie, cześć, pa, pa.